A jesteś z Katowic może?
Tak, jestem.
I podobają ci się Katowice? Co byś zmienił w Katowicach?
Rynek. Bo ten rynek nie wygląda jak rynek. Jak ludzie mówią, no to spotykamy się na rynku, a jak ktoś nie jest z Katowic, to mówi, ale gdzie jest rynek? Stojąc na nim, nie wie, że jest na rynku, więc to jest ten problem. Bo to jest rynek, no proszę zobaczyć. <laughs> No chyba nie.
Jasne. A gdzie lubisz spędzać wolny czas w Katowicach?
E, gdzie lubię spędzać czas? W parkach. No to są dosyć fajne place, na przykład jest ten ładny park Kościuszki, który jest bardzo przyjemny. To tam przede wszystkim.
Czyli zmieniłbyś głównie rynek, a reszta wydaje się w porządku jest w Katowicach.
No tak, no bo już zrobili teraz rondo, już wygląda coraz to ładniej, to w ogóle tak ma, światowa metropolia coraz bardziej, to widać budynki, takie wieżowce, więc jest coraz lepiej. Tylko mówię, ten rynek jest jeszcze żałością Katowic.
Jest pani z Katowic?
E, nie, z Rudy Śląskiej.
Jak często bywa pani w Katowicach?
No, raz w tygodniu co najmniej.
I co by pani zmieniła w Katowicach? Czy wszystko się pani podoba w tym mieście? Co pani sądzi o Katowicach?
No nie za bardzo. Znaczy, druga część miasta za torami jest ładna i widać, że to się dzieje, ale po tej stronie ani nie ma bardzo rynek, rynek nie jest rynkiem, tylko takim dziwnym placem i jest ogólnie coś ciągle przekopywane, nie? Nie, nie podoba mi się.
A w Rudzie Śląskiej coś by pani zmieniła? Co pani sądzi o swoim mieście?
Znaczy moje miasto, no lubię je dlatego, że jest moim miastem, to ogólnie z tego, z tego sentyment, ale dużo bym zmieniła też, bo jednak to jest miasto takie zlepek innych małych miast i stworzone i nie ma ani centrum, ani specjalnie nie ma co robić dla młodych ludzi.
A z jakiego jest pani miasta?
Z Sosnowca.
Jak często bywa pani w Katowicach?
Bardzo często pracuję tu.
I jak się pani podobają Katowice? Czy coś pani przeszkadza?
Także jest rozkopane w ogóle miasto i dojazd z Sosnowca do Katowic, wiecznie coś tam się dzieje na tych drogach i są utrudnienia z dojazdem właśnie. Najbardziej dokuczliwe są remonty w tej chwili, tak oczywiście, jak najbardziej.
A ma taki pani przekrój między Katowicami a Sosnowcem?
Bardziej czyste miasto, Sosnowiec, tak, zdecydowanie.
Jestem z Chorzowa, czyli z miasta ościennego tutaj od Katowic. A pytanie, co mi się podoba w Katowicach, tak?
Jak pan często bywa w Katowicach? I coś
No dziennie bywam tutaj, bo ja pracuję w Katowicach. A co mi się podoba? Może ludzie.
Z jakiego pan jest miasta?
Z Katowic.
Yy, podoba się panu to miasto?
No, ja już tu mieszkam pięćdziesiąt lat, czyli podoba mi się.
A zmieniłby pan coś, czy wszystko jest w porządku?
Nie, na stare lata już nie warto nigdzie zmieniać, nic.
Jesteś? Z jakiego miasta?
Z Dębieńska. Z
Aha, a często bywasz w Katowicach?
E, nie, pierwszy raz od bardzo długiego czasu.
I jakie wrażenia?
E, dopiero weszłam w sumie z dworca i na razie, no, z tego co widziałam, no w porządku.
A co, co sądzisz o samym dworcu?
E, beznadziejny, chyba najgorszy dworzec w Polsce mi się wydaje.
E, z Imielina. To tutaj niedaleko Katowic.
Aha. A w Katowicach bywacie często?
No, dosyć. Praktyki, szkoła.
Rzadziej.
Takie rzeczy.
Co wam się podoba w tym mieście?
Ło.
Spodek. Tak, Spodek. Spodek jest chyba jedynym takim miejscem.
Ludzie generalnie, znam dużo ludzi z Katowic, tu jest ogólnie fajny klimat, knajp jest trochę, jest gdzie chodzić.
Do you like Katowice?
Yeah, I only arrived yesterday, but uh, yes, I like it.
What do you want uh, change with this town?
Uh, it'd be nice when the, the, the work in the street is finished.
Zwiększyć monitoring miasta. Chodzi ogólnie o patrole policyjne, tego typu rzeczy, żeby było większe bezpieczeństwo, nic poza tym.
Czyli policja twoim zdaniem swoich obowiązków nie spełnia?
No nie do końca. Tylko cicho.
Co się pani, co by pani zmieniła w Dąbrowie Górniczej?
Przede wszystkim dworzec kolejowy, bo jest obskurny, nie do wytrzymania.
Okolic.
A z jakiego miasta?
Sosnowiec?
A co ci się podoba w Sosnowcu albo nie podoba? Czy jest coś, co chciałabyś zmienić w swoim mieście?
Znaczy wolę niż Katowice Sosnowiec, bo jednak jest takie mniejsze, bardziej przyjazne.
A e, co ci w Katowicach przeszkadza? Czy często bywasz w Katowicach?
No niestety codziennie, bo tu studiuję. A ogólnie za dużo ludzi, za dużo ulotek, straszny moloch po prostu.
Czyli wątpliwa estetyka, tak? To ci przeszkadza.
Dokładnie.
A z jakiego jesteś miasta?
Z Chorzowa.
E, I często, często bywasz w Katowicach?
No, znaczy sporadycznie.
E, I co u siebie w mieście?
O, tak dużo bym zmienił, nie? Ale przede wszystkim tak jak w Holandii jest w tych głównych miastach, że są takie pisuary miejskie, szalety. Wiecie, o co mi chodzi?
W Katowicach, tak?
Byliście kiedyś? Tak. We wszystkich większych miastach, w centrum. Szczególnie pod dworcem, bo ten zapach, który tam jest, jest po prostu...
A często, by- często bywasz w Katowicach?
Yy, no, zdarza mi się. Tak raz w tygodniu średnio.
Mhm. A w Chorzowie co lubisz robić w wolnym czasie i co ci przeszkadza najbardziej?
W Chorzowie przeszkadza mi to samo, znaczy pijactwo i tak dalej, mele, meliniarstwo. A co lubię robić? No grać na perkusji, nie wiem. Spotykać się z przyjaciółmi i takie sprawy, tak jak każdy młody człowiek, prawda?
Dobra.
Co byś zmienił w Tychach?
W Tychach nic bym nie zmienił. Za bardzo mi się w Tychach podoba, żeby coś zmienić.
Idealne miasto do życia.
Perfekt, po prostu idealne, lepszego nie było jeszcze.
A dlaczego? Co tam jest takiego super?
E, Po pierwsze jest fajne jezioro, jest gdzie pójść, jak e, jest na przykład weekend. Ludzie są bardzo mili dla siebie, generalnie całkiem w porządku miasto. Dużo zieleni, e, nie ma korków praktycznie, dużo rond. Wszystko.
Co sądzisz o Katowicach?
E, Katowice no też mi się podobają, duże miasto jakby nie było, jakieś perspektywy też pewne na przyszłość można wiązać z tym miastem, ale też za dużo nie mogę powiedzieć, bo moje życie z Katowicami wiąże się tylko z dworcem, więc no, dworca bym nie ruszył swoją drogą, bo kawał fajnego budynku.